Hej, dziś szybkie wyjaśnienie, czym różni się modulacja A M od F M. A M Amplitude Modulation. W modulacji A M zmienia się amplituda fali, czyli jej wysokość. To właśnie ona przenosi dźwięk. Dzięki temu A M było używane w starych radiach średnio- i krótkofalowych. Minusy? Bardzo podatne na zakłócenia, wystarczy burza i od razu słychać trzaski. F M Frequency Modulation. Tutaj nie ruszamy amplitudy, tylko częstotliwość fali. Delikatnie ją przesuwamy, żeby zakodować dźwięk. Efekty? Dużo lepsza jakość dźwięku, mniej szumów i zakłóceń. To właśnie dlatego słuchamy stacji radiowych U K F w F M, grają czyściej i wyraźniej. Podsumowanie w pigułce. A M równa się prostsze, daleki zasięg, ale więcej zakłóceń. F M równa się czysty dźwięk, mniej zakłóceń, ale zasięg krótszy. Teraz już wiesz, dlaczego radio A M brzmi jak retro, a F M jak koncert na żywo.